Lata pięćdziesiąte i sześćdziesiąte, jak wszyscy pewnie pamiętamy, to są dwie wojny, które jakby kontynuowały Stany Zjednoczone, czyli wojna w Korei i wojna w Wietnamie. Lata sześćdziesiąte to jest też początek no właśnie tych wszystkich ruchów hippisowskich, takich wolnościowych, libertariańskich trochę w Stanach Zjednoczonych szczególnie, ale też w Europie Zachodniej. To są też te lata młodości profesor Kunz, więc ona też opisując te, ten, ten moment w historii sięga też do swoich już wspomnień osobistych, do, swo- do, do swojej historii życia, więc ma to dodatkowy, myślę, że ciekawy wymiar. No ale lata sześćdziesiąte, no to no nie możemy nie wspomnieć o chyba takim najważniejszym wydarzeniu, jeśli patrzymy na historię małżeństwa w dwudziestym wieku, no to jest rewolucja seksualna. Wszystko to, co ze sobą przyniosła, czyli antykoncepcja, ale również aborcję, która wtedy też dosyć mocno się rozwija. Myślę, że też wzrost rozwodów, czyli takie, ta, taka zmiana, która też nastąpiła w wielu krajach Europy Zachodniej i w Stanach, czyli przyzwolenie na rozwód.